Zaczynaliśmy od zbierania książek, e, tworzenia punktów e, zbiórek, organizacji raz w roku takiej wielkiej akcji Wielka Zbiórka Książek. To jest przede wszystkim ta bajkoterapia. Dla nas opowieść, którą potrzebujemy od zarania dziejów jako ludzie. Mózg kocha opowieści. My sobie od wieków tłumaczymy tak świat historiami, szukamy sensu, próbujemy zrozumieć siebie, innych, ale dla zaczytanych to jest tylko początek. I z pomocą przyszła bajkoterapia, e, która po prostu jest świetna do edukacji dzieci, e, no bo ym, my byśmy tak chcieli, ale dzieci no, nie słuchają naszych monologów, chociażbyśmy chcieli, narracji, a bajkoterapia mówi ich językiem. Uczymy ich odporności psychicznej, wspieramy rozwój emocjonalny, dobrostan, zdrowie psychiczne, uczymy o relacjach, ale dla nas książki, narracja, opowiadanie, rozmowa o tym, refleksja, ta interakcja z drugim człowiekiem, to tym bardziej jest coś, co, co jest współczesnemu światu, dzieciom, rodzicom, nauczycielom potrzebne. Rodzice teraz chcą dać dziecku to, co najlepsze, no ale jest druga strona tego medalu, żeby nie być, starać się nie być takim rodzicem helikopterem, tak? Że wszystko, wszystko za swoje dziecko. Chcemy zbudować taką przestrzeń właśnie dla ludzi do dobrego życia, zdrowego, w zdrowiu psychicznym, do zdrowych relacji i chcemy im dawać właśnie skuteczne narzędzia, dzięki którym będą sobie mogli po prostu z tego korzystać, zawsze z książką w tle.